Hejka wszystkim, witam Was na kanale Zaczytana. Ja jestem Aurelia i dzisiaj do Was przychodzę z filmem, który ostatnio robiłam trochę podobny, czyli robiłam książki z krótkimi rozdziałami, które Wam bardzo polecam. E, dzisiaj dla Was nagrywam książki z długimi rozdziałami, które bardzo Wam polecam po prostu, ponieważ wiem, że większość osób jest faworytami krótkich rozdziałów, ale tutaj rozdziały właśnie będą takie, wiecie, to nie będą rozdziały typu po pięćdziesiąt stron, tylko takie po dziesięć dwanaście stron najdłuższe. Tak. <laughs> Jak możecie widzieć, się coś zmieniło. Nie ma tutaj komiksów. I to ta, teraz mi się wydaje, że jest tak strasznie pusto na tej półce, ale znalazły one lepsze miejsce i też patrzyłam tutaj trochę pod względem jakby wojowników, jak oni się będą rozrastali po prostu, no nie? Dlatego to naprawdę będzie lepsze, spokojnie, za niedługo wam... Sorry, jeśli to coś klikało, bo <laughs> nie szczaiłam, a ja się tym bawię sobie po prostu. E, sorry, że nie szczaiłam, ale na pewno wam pokażę za niedługo, w jakim oni są teraz miejscu. Tych książek jest trochę. Chciałam, żeby były one trochę oczywiste, trochę mniej, żeby to się tak bez przerwy nie, prze-, nie przeplatało, nie powtarzało, więc już bez zbędnego przedłużenia zaczynajmy. Dobrze. Na sam początek mamy serię dziecięcą akurat i tutaj zazwyczaj jest po... Chyba zazwyczaj, bo kiedyś liczyłam chyba w dziewięćdziesięciu procentach, rozdziały tutaj są po dzie-, po dziesięć stron, czyli, e, seria niefortunnych zdarzeń. Ja wam, ja wam pokazuję akurat szósty tomik, bardzo piękny tomik, e, najgrubszy tom, chyba, albo prawie najgrubszy, e, który został na razie wydany. Seria niefortunnych zdarzeń to jest bardzo przyjemna seria, przez którą się szybko idzie. O fabule tak naprawdę seria po-, niefortunnych zdarzeń jest bardzo popularną, znaczy bardzo, no jest popularną książką po prostu tro-, trochę. Trochę po prostu. <laughs> I, em, mamy tu, opowiada nam to tutaj o siostrze, o rodzeństwie Badle-, Baudelairów, czyli Violetce, Klausie oraz Słoneczku, którzy przez bardzo smutny wypadek, przez, przez poza-, pożar w domu, e, tracą rodziców. Tracą po prostu rodziców. I, e, tam ogólnie jest tam pewien pan Poe, czyli bankier. Bankier? Chyba tak, no ogólnie osoba, która pracuje w banku i ona daje im jakby no, daje tym dzieciom nowy, nowego opiekuna, którym jest hrabia Olaf. Jak się domyślacie, coś tam może się dziać złego i jeszcze bardzo ważne jest to, że po prostu te dzieci odziedziczyły bardzo duży majątek, e, po śmierci rodziców. No i jak się domyślamy, ten hrabia, hrabia Olaf chce przenieść ten m-, majątek na bardzo, bardzo, bardzo wiele sposobów. Seria dziecięca. Są ilustracje, są duże litery, więc po prostu czyta się to bardzo szybko, bardzo przyjemnie. Grube rozd-, może nie, gru, <laughs> nie grube, tylko dłuższe rozdziały niezbyt zniechęcają, a nawet czasami może dają dla niektórych motywację. Więc bardzo polecam tą serię. Teraz tutaj akurat mamy książkę z opowiadaniami, więc tutaj są rozdziały trochę mocno dłuższe, ale absolutnie to nie przeszkadza, bo przez tą książkę bardzo przyjemnie się płynie po prostu. Jest to Cud Miód Malina, czyli e, książka o rodzinie Koźlaczków, ponieważ mamy tutaj Malinę, czyli naszą główną bohaterkę, która właśnie nie jest z rodu Koźlaczków, a ród Koźlaczków to jest ród czarownic, w których tak naprawdę w tym całym rodzie jest tak naprawdę większość dziewczyn, kobiet po prostu. I mamy nasza główna bohaterka się nazywa Malina i po prostu przeżywamy z nią mnóstwo historii z ich śmiesznego, zabawnego życia. Y, Tutaj książka ma trz- nie trzysta? Ma e, trzysta czterdzieści, trzysta czternaście stron ma ta książka i całkiem sporo rozdziałów, ponieważ o tyle. Czyli niby trochę tego jest. Opowiadania są trochę długie, niektóre dłuższe, niektóre krótsze, ale naprawdę warto, jest to naprawdę yy, otulająca, na, naprawdę otulająca po prostu, zabawna, przyjemna, kolorowa historia, które może nie zawsze tam się dzieją kolorowo, ale my jako czytelnicy się po prostu uśmiechamy to czytając. Naprawdę super. Kolejną książką, którą przeczytałam niedawno tak naprawdę, jest y, Practice Girl. I jeszcze jest Practice Girl. Może na sam początek o fabule, ponieważ to jest jedna z tych książek poruszających ważniejsze tematy, ponieważ mamy tutaj Jo, która tak naprawdę się nazywa Josephine, fun fact, która od zawsze, może nie, że była duszą romantyczną, ale miała wielu chłopaków. I zawsze z tymi jej chłopakami się działo tak, że zawsze ja po tym, jak poszła z nimi do łóżka, to, yy, to oni po prostu odchodzili. I pewnego razu Jo bardzo niechcący dowiaduje się o tym, że chłopcy ją na- nazywają dziewczyną do trenowania. Yy, tutaj mamy też na samym początku tej książki A Practice Girl to właśnie jest ten tytuł. Te, właśnie to jest ta dziewczyna. Yy, więc jakby i jak tutaj Jo po prostu chce im powiedzieć, pokazać, że nie traktujcie mnie tak, nie możecie mnie tak traktować. I ważne tutaj też jest bardzo w tej historii to, że Jo jest zapaśniczką, co naprawdę jest bardzo ciekawym tematem. Jak dla mnie ta książka poruszała ważne tematy, Powiedziałabym tak, że czternaście plus, trzynaście, czternaście, zależy kto jak, wiecie, jest przyzwyczajony do jakich książek. Porusza bardzo ważny temat. Ale nie ma tutaj w ogóle żadnych scen opisowych, jeśli wiecie jakich, <laughs> no nie? To tutaj nie ma niczego takiego, dlatego no, to nie jest jakiś szesnaście plus czy coś takiego. Ale dla mnie najciekawszym wątkiem, bo ja czasami przewidywałam, co się gdzie wydarzy, ale najciekawszym wątkiem jak dla mnie była ta drużyna zapaśnicza. Naprawdę bardzo fajny wątek, bardzo mi się go przyjemnie czytało i bardzo, bardzo szybko. Jeśli ktoś z Was jest zapaśnikiem, zapaśniczką, to warto się zaznajomić w sumie, bo tutaj sporo jest tego, sporo jest tego naprawdę. To też jest taka książka, którą się szybko czyta, która jest no niekomfortowa, ale po prostu jest miłą rozrywką do przeczytania na parę razy. Kolejną książką tym razem to jest thriller młodzieżowy. Bardzo lubię tą serię. Bardzo lubię tą serię. E, pokazuję Wam tutaj pierwszy tom, czyli Przewodnik po zbrodni według grzecznej dziewczynki. Wydaje mi się, że teraz już większość osób zna tą książkę, ponieważ no jest mocno popularna, ale naprawdę jest genialna. Ja trafiam również do tych osób, które po prostu będą polecały tą książkę. E, mamy tutaj historię Pip, która... <laughs> Pip, w ogóle genialne imię e, pani Holly Jackson, e, która mieszka w pewnym miasteczku i to miasteczko niby jest normalne dla osób zbytnio nieznających historii jego, ale dla osób, które tam mieszkają, sorry jeśli słyszycie odkurzacz z tyłu, yy, ale dla osób tam mieszkających jest całkowicie inne, ponieważ dziesięć lat wcześniej zaginęła pewna dziewczyna Andy Bell i Policja niestety, policji się niestety nie udało odgadnąć, co się z nią stało, ale po tych dziesięciu, znaczy nie udało im się. Znaleźli sprawcę tego, co się wydarzyło, ale nasza Pip właśnie po dziesięciu latach twierdzi, że coś mi tutaj nie gra i twierdzi, że przeprowadzi to śledztwo na nowo. I co się dalej dzieje, już Wam nie powiem, ale naprawdę bardzo dobra książka, bardzo mroczna książka, bardzo fajna. W ogóle relacja pomiędzy Pip a pewnym innym bohaterem bardzo fajnie się buduje. Bardzo powoli, bardzo realistycznie. To są chyba moje najulubieńsze wątki romantyczne. Nie powiem Wam z kim. Moje, to są chyba moje ulubione wątki romantyczne, kiedy po prostu one się dzieją powoli, a nie dwa dni się znają i już ja nie mogę przestać o nim myśleć. To jest takie dla mnie takie mi, po prostu mi. Ale y, cała sprawa bardzo dobrze rozwiązana, bardzo dobrze przemyślana.
Jeśli lubicie po prostu serie kryminalne, to to jest naprawdę bardzo, bardzo, bardzo dobre. Naprawdę bardzo dobre. Kolejną książką również tym razem będzie kryminał i wydaje mi się, że tutaj mogę też polecić parę innych książek tej autorki, ale to jest jedna z moich niewielu przeczytanych i ta, która mi się najbardziej podobała, więc mówiąc o tej autorce, mówię zbytnio o bardziej o większości jej, czyli Agatha Christie. Tutaj Wam nie będę mówiła fabuły tych książek, bo po prostu każda z tych z książek Agaty Christie nie ma za długich rozdziałów, znaczy ma trochę długawe rozdziały i żeby nie było, to nie są rozdziały, to są zmiany perspektyw. Czy wy słyszycie ten odkurzacz? Chyba tak. I'm so sorry. I'm so sorry. Ale dobrze, już wracając. E, Agatha Christie też pisze w dobry sposób. Jedne z jej książek są bardziej udane, drugie mniej, ale mimo wszystko wolałabym bardziej polecać, e, zacząć czytać Agaty Christie od tych książek, które faktycznie są mocno polecane. Bo chyba, to są chyba jedne z lepszych moim zdaniem. Ale Agatha Christie też bardzo dobrze idzie, jak na, na dłuższe, jak na dłuższe książki, ale naprawdę ona jest tak wciągająca, tak pochłaniająca, że przez nią się płynie, nawet nie widzisz, kiedy przeskakujesz z rozdziału na rozdział. Dwie ostatnie książki, czyli moje kochane Dunbridge Academy. E, tutaj pozwólcie, że już nie będę Wam mówiła fabuły, ale I love. Dunbridge jest bardzo dobrą serią, bardzo rozbudowaną. Troszeczkę wątek romantyczny był taki mi, ale rozdział jest zazwyczaj co gdzieś około sześć stron, więc jakby wiecie, jest na spokojnie, ale bardzo, bardzo polecam. Może akurat nie na teraz wakacje, bo tutaj naprawdę mamy mnóstwo szkoły, ale jak na rok szkolny to bardzo. I ostatnia książka, bardzo szybko to poszło i sorry, jeśli słyszycie ten odkurzacz. Mamo! Eee, z tej strony Sam. Tutaj akurat rozdziały są trochę dłuższe, bo chyba gdzieś po piętnaście stron? Chyba tak. E, więc trochę pokaźniejsze i trochę dłuższe. E, jeśli chcecie usłyszeć moją taką całą, całą opinię, to macie ją, e, nagrywałam osobną recenzję na kanał właśnie na temat tej książki. Ale wracając do historii, mamy tutaj Juliet, Juliet, Julie, Julie. E, mamy tutaj Julie, która miał, miała swojego chłopaka sama i wiecie, oni byli bardzo szczęśliwą parą, taką, który, którzy już sobie po prostu planowali życie wspólne i tak dalej, po prostu byli ze sobą szczęśliwi, ale pewnego razu wydarza się bardzo okropna rzecz, ponieważ Sam umiera w wypadku samochodowym. I Julie tak naprawdę sobie nie potrafi z tym poradzić, nie przychodzi na jego pogrzeb, w ogóle wyrzuca jego wszystkie ciuchy, po prostu chce o nim zapomnieć, chce zapomnieć, że on zginął, w ogóle chce o nim zapomnieć, żeby już nie cierpiała, ale pewnego razu, kiedy odbiera telefon, jakby jak dzwoni do Sama, ponieważ chce usłyszeć ostatni raz jego głos, okazuje się, że Sam odbiera i mają jakby jak mają taką szansę od wszechświata, aby ponownie ze sobą rozmawiać. I tak się wszystko potoczy, jakby niby trochę książka przewidywalna, niektórzy na tym płaczą, niektórzy na tym ryczą, na zakończeniu szczególnie. Czy, co, czy ja widzę coś, przez co można płakać w zakończeniu? Absolutnie nie. Absolutnie nie. Ale jak niektórzy płaczą, no to dobra, płaczcie sobie. Dla wrażliwcych dla, wla, <laughs> dla wrażliwszych osób e, na pewno bardzo poruszająca, bardzo ważna, bardzo smutna. Dla mnie też momenta, dla mnie też raz było naprawdę ciężko, ale jakby przede wszystkim, jakby mi się wydaje, ta książka was w ogóle rozbroi, jeśli w jakimś najbliższym czasie zmarła wam jakaś dla was ważna osoba, to wydaje mi się, że ta książka was, was rozbroi. Dobrze, moi drodzy, tym pozytywnym akcentem będziemy kończyć ten film. Dzisiaj trochę krótszy. Dajcie znać, czy lubicie książki z trochę dłuższymi rozdziałami, czy z krótkimi. Mam nadzieję, że moje polecajki, o tutaj książkowe, wam trochę pomogły w wyborze nowych książ- nowych pozycji. Pamiętajcie, kolejny film, jaki zobaczycie na tym kanale, to będzie maraton czytelniczy, więc ja się bardzo go nie mogę doczekać. Mam nadzieję, że wybierzecie udział. W ogóle mnóstwo z Was mi mówiło, że bierze udział w maratonie. Mnóstwo z Was. Dziękuję Wam bardzo za takie zaangażowanie, ale już wracając, mam nadzieję, że ten film Wam się podobał. Jeśli tak, to koniecznie zostawcie łapkę w górę. I co? Ja się będę z Wami żegnała. Życzę Wam miłego dnia, bądź nocy. Trzymajcie się. Cześć!